Witam, witam, Wielebny się kłania. Jedziemy do Jarka. Pomóc zobaczyć akwarium 3-metrowe, ale niestety chyba, Jarku, nie uda nam się dotrzeć na 18. Mamy godzinę 16:10, a Oslo wygląda tak. A ja dopiero jadę do Andreasa, żeby przesiąść się do jego samochodu. Będzie ciężko dotrzeć na 18 do ciebie, a podejrzewam, że dalej po drodze jest to samo. Dobra, tyle na początek. Dalsza część chyba już od Jarka z podwórka. Dobra, zdążyliśmy na akcję. Chwilę ponagrywam i będzie trzeba pewnie <clears throat> pomóc troszeczkę, co?
Właśnie o to chodzi.
A to jest Jarek właśnie.
On czeka, niepotrzebny go tam. Rób tak, żeby było napięte.
Dobra, jeszcze chwilę możemy. Chłopaki kombinują, jak to zdjąć, bo muszą zdjąć samo akwarium.
Mówiłem, streama robić.
No nie, tam streama ten, to zaraz będziemy to wnosić ręcznie.
To teraz tak. On nie przejdzie, tak? To chujowo, to w drugą stronę jak nie przejdzie. Albo tam zawin tamte.
Jestem ciekaw, jak on to do domu ma zamiar, kurna, transportować, ale mówi, że nie będzie wielkiego problemu. <laughs> Ale zobaczymy. Dobra, pauza. Dobra, operacja w toku. Będziemy wnosić ręcznie szafkę, a akwarium pojedzie. <laughs> Dobra, no co tu dużo gadać, nie? Szafka na pasach razem z sampem. Dobra, pauza znowu.
Ale gdzie to wiedzie?
Już chłopaki dają radę, kurde, ten nawet ja nie musiałem, kurde, pomagać. <laughs> Oszczędzają niedzielnego.
Trzyma i z tyłu tam właśnie z tyłu, czekajcie.
Poczekajcie, bo trzeba zobaczyć, który jest przód, który, a czy który bok musi iść pierwszy.
Jak to ma być?
Ale to bym wyjechał tym, kurwa. To masz środki.
Tym, nie?
No. Bo jak Jarek, jak Ale ja tam później tego nie wstawię.
Przecież to się zmieści się tam?
Jak zrobimy skos, to
To
Albo niech ktoś idzie z tyłu, ja sekuruję to.
A jak się obrócę tu, na tarasie możemy się z tym obrócić, bo się wyrobi.
Zobaczyć, jak to jest. Bo może wejdziesz z tym. To jest dość ciężkie, może się nie zsunie.
Tak, to zrobił, dobra.
A akwarium nie.
To czyli to...
Tak, pod takim pionem się zsunie. Albo wsadzić bechę tam, żeby się zaparło.
Nie, to tutaj. No.
Albo tutaj ty, w środku później to wstawić.
Ale to można też nas jest więcej, to możemy to kurwa tak wnieść, nie? My tutaj wyżej będziemy kurwa
Troszkę wyżej.
A tu
podnosić, nie?
No.
Ej.
Dobra.
To musi iść w lewą stronę.
Jeszcze tu z tyłu z dwóch niech idzie, w razie co to do góry uniesie.
Tak.
No dobra, już idziemy.
My tak?
Już idziemy, pomożemy też.
Tak, to musi iść pierwsze.
Znaczy ja pomogę.
Nie, chuja, dobrze. Tam trzeba tam ten namiot od razu, te krzesła, wszystko jak mamy.
Ale to dobrze, wejdziemy tu.
No dobra, poczekaj.
Się okazało, że ludzi jest...
Czekaj, czekaj, ja przejdę tamtędy.
Ta.
To przejdź tam tymi drzwiami.
Trzymaj, aby Jarek pas.
Z drugiej strony domu trzeba przejść.
Tu nóżki nam nie dadzą, żeby spadły.
Pas nie spadnie, pasy chyba nie wiem czy nie wyciągniemy całkiem.
Nie, nie.
Masz pasa?
Później.
Masz ten pas?
No ja ten mam.
Ale tu jeszcze jeden jest to, czyli ktoś masz tu.
No to dawaj.
Zobacz tak, żeby jeden.
Ja mam macie drugi pas.
Dobra, tu wy dwoje.
Ale tu jeszcze jest jeden.
To jeszcze jeden
To ten to jest luźny.
Wyciągasz go?
tam przejdzie, tak?
To tu.
Ale tu zapasy, ja nie wiem, czy tu czy jest ten, czy za to nie lepiej niż...
Nie, o. Nie, nie, nie będzie
Bo oni dźwigają.
Nie?
nogami latać. Nie, na pasach to zawsze.
Jest?
No!
No okej.
Idziemy.
Dobra, ale to weźcie, wciągcie to tutaj ile możemy.
Dawaj, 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 my wejdziemy z Jarkiem się zmieścimy,
Ja kurwa zapraszam
No i
chuj, chłopaki, zobacz.
z drugiej strony nie ma nikogo.
zniknęło akwarium w domu, w dziupli zniknęło.
A sama Duńska dali radę, jak jest
Tak.
Ile tam zostało?
A tu do ściany też?
On będzie zsuwał tym akwarium jeszcze 15 tysięcy razy, kurna.
Nie będzie już.
Jeszcze chcesz?
Daj tylko tu.
Do ściany, do ściany teraz.
Do góry i do ściany. Tam nie wiem, czy któraś nóżka nie jest.
Oj, za blisko do ściany.
Jest któraś nóżka.
Tam nóżka jest któraś wykręcona. Bo wykręcali.
Nie wiem czy tamta nie jest wykręcana.
Tam była wykręcona.
Niepotrzebnie
No
Ale
wykręcane było.
niepotrzebnie wykręcane były wtedy jak stały.
tu są, one są wszystkie. No bo trzeba odkręcić może.
Ale tu i tak jest krzywo, trzeba zrobić poziom, bo tu jest...
Dobra, to Dobra, ten pas możesz tu wyciągnąć.
Nie zrobisz, bo trzeba podstawę zrobić
Trzeba
Trzeba,
poziom.
od razu.
trzeba, teraz to trzeba zrobić.
No.
Teraz i dopiero z tamtym jak wjadziemy, żeby...
No jeszcze.
To jeszcze 20 cm.
Człowiek. Jeszcze?
Na równo uważaj, właśnie.
Jeszcze.
Centymetr.
No, delikatnie. Dobra, chyba.
2 mm. Nie wiem, jak tam wystaje.
Jeszcze trochę. To jeszcze trochę wystaje.
Pitbull 4.
No to trzeba, bo to jest...
No to trzeba dać bo to jest na styk. 3 mm potrzeba. Myślę. O, dobra,
Dobra.
No, dobra.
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 Tu się zjechało.
Dobra, te papiery weźcie, kurwa,
No i gitara.
Kurwa, ja?
posprzątajcie.
Nie zmieścisz się tu.
Stoi. Nie no, ale ten czarny silikon też jakoś tak w miarę wygląda, kurde. Nie wiem, czy ładniejszy jest bez tego silikonu, czy znaczy ten no, permanentny, czyli bezbarwny, czy ten czarny, taka obramówka czarna, nie? Nie wiem. A tu Jarka korzonki do akwarium. Fajne, nie? Zaraz wam pokażę wysokość tych korzonków. Tylko muszę, kurwa, obrócić kamerę.
No i co, da się obrócić to, czy się nie da? Nie wiem, czekajcie. Nie, to nie to. Dupa, nie da się. Dobra, to nie. To powiem wam tak. Korzonek sięga mi do brzucha. Czyli ma jakiś metr, jakiś metr, to połowa, kurna. Metr wysoki, pewnie z półtora długi. Tu kurwa piękność też. A ja zapłaciłem kupę kasy. A Jarek sobie znalazł takie piękne rzeczy. Takie piękne rzeczy, kurna. W lesie. Albo gdzieś na...
No, biegiem, wiesz, z powrotem.
O. Kurde, no prawie jak ten mój, co ja mam, kurde, u mnie w 800. Zajebista sprawa. Ten jest ciekawy. Ten bardzo ciekawy korzeń. Dobra. Przerwa znowu. Tak na raty będziemy nagrywać. Może coś z tego zmontuję potem.